Postanowiłem, że na moim serwerze będę łapał dzisiaj cheaterów, więc stworzyłem taką oto, słuchajcie, prostą pułapkę z diamentów i myślę, że jest to łakomy kąsek na każdego X-rayowca. Dosłownie, słuchajcie, po minucie czekania już jakiś ziomeczek zaczął się tutaj kręcić. Nie wiem, czy on jest odpalony, troszeczkę w sumie patrzy w dół, ale może dlatego, że po prostu skacze po drzewach. Wydaje mi się, że gdyby był X-rayowcem, to zamiast skakać po drzewach, po prostu chodziłby po ziemi, żeby szukać jakiejś bazy, a tak to po prostu już nawet w ogóle ominął naszego trapa. Po chwili czekania, słuchajcie, znalazłem takiego ziomeczka, który się skopuje w dół i raczej on już jest odpalony, więc go dalej będziemy obserwowali. Mam wrażenie, że słuchajcie, te diamenty się do niego uśmiechają, bo jest coraz bliżej. No słuchajcie, ten gracz jest bardzo blisko, zobaczcie, zaraz się będzie skopywał, więc zaraz tutaj się wkopię, zaraz to się wkopię. No i słuchajcie, właśnie ziomeczek się wkopał do naszego tutaj trapa. Gratulacje, panie kolego, nieźle używasz X-raya. Dajcie znać w komentarzu, czy mam go zbanować, czy mam go po prostu puścić tutaj żywego. Pod sam koniec zapraszam na mój serwer pixelpark.pl, jest to wersja na 1.16, do w sumie najnowsze.